Czy coś jest? Nie, nie ma. Cześć, witam Was po raz kolejny już na moim kanale. Dzisiaj taki troszeczkę nietypowy jak dla mojego kanału filmik, bo przychodzę do Was z filmikiem zakupowym, z takim małym haulem, jak to się tutaj na YouTubie mówi. E, I będzie to haul, e, w pierwszej części chciałabym Wam pokazać ubrania, rzeczy, które udało mi się ostatnio zakupić. E, będzie troszeczkę rzeczy z lumpeksu, troszeczkę z innych miejsc, ale to zaraz Wam powiem. A później pod koniec chciałabym Wam pokazać jeszcze takie trzy jedzeniowe rzeczy, które ostatnio zakupiłam, bo doszłam do wniosku, że nie ma sensu pokazywać Wam e, tych moich zakupów całościowych, jedzeniowych. Nie ma sensu pokazywać Wam, jak kupuję sobie sałatę, szpinak, e, jakieś tam serki wiejskie i tak dalej. E, tylko po prostu pokażę Wam takie mm, troszeczkę większe rzeczy, troszeczkę droższe, <clears throat> konkretniejsze, które ostatnio zakupiłam i przy okazji, które mi się sprawdzają, także, e, także, no, także pokażę Wam te rzeczy. Miałam tutaj jeszcze dodać e, kosmetyki, jakie udało mi się ostatnio zakupić, ale już pomyślałam, że to może być za dużo, może Wam to nie odpowiadać, że na moim kanale pokazuję właśnie kosmetyki, e, a nie tym powinnam się zajmować. Aczkolwiek mam nadzieję, że taki filmik również z chęcią obejrzycie. E, no i co, zapraszam Was jak zwykle do zostania ze mną. Zachęcam raczej. Zacznę sobie od rzeczy lumpeksowych. To jest coś, co jest jeszcze nieuprane i nieuprasowane. Jest to taka sukieneczka na ramionczkach. Zakupiłam ją sobie w lumpeksie. Zapłaciłam za nią dziesięć złotych. Jest ona z Atmosphere i jest to ósemeczka, rozmiar osiem. Atmosphere. Ma takie trzy fajne guziczki z przodu, tak jak widać. Jest troszeczkę spora na mnie, ale, ale to jest właśnie, myślę, taki krój, że, że będzie wyglądała w porządku. Ona jest, ja to tak określam, odcinana pod biustem, czyli tak po prostu e, rozszerza się fajnie. No i taka po prostu sukieneczka. To jest, e, to nie jest jeans, to jest coś takiego bardziej lekkiego, coś takiego bardziej na lato. E, także taka sukieneczka kosztowała mnie dziesięć złotych. Myślę, że fajna sprawa. Kolejna rzecz to są takie oto gatki, po prostu zwykłe, w kolorze takim, nie wiem, różowo-czerwonym, raczej różowy. E, to są e, spodenki z działu dziecięcego na dwanaście trzynaście lat, e, sto pięćdziesiąt osiem centymetrów wzrostu, czyli idealnie dla mnie, z firmy jakiejś takiej, którą tutaj może widzicie. I tutaj nawet cena jest sześć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli również z lumpeksu. Takie po prostu luźne gatki na lato, myślę, że będą fajne. No, także to.
Kolejna rzecz to jest taka kiecka. Oczywiście ten pas tutaj się wywija. Tak. Taka luźna po prostu kiecka, spódniczka. E, to jest rozmiar osiem i jest ona z H and M-u. I za tą spódniczkę, z tego co pamiętam, e, zapłaciłam pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Też myślę, że na lato fajna taka zwykła po prostu spódniczka. Kolejna rzecz to są spodenki, rybaczki, nie wiem jak to się teraz nazywa, e, nie potrafię tego profesjonalnie określić. Takie po prostu spodenki, spodnie. E, sięgają do około kolan. I to jest rozmiar znowu z działu dziecięcego, z H i M-u. E, oczywiście w lumpeksie zakupione, na sto czterdzieści centymetrów wzrostu, także już troszeczkę mniejsze, ale to też z tą rozmiarówką to różnie to bywa. Myślę, że ok, też przydadzą się, zwłaszcza że robi się coraz cieplej, także takie spodenki będą jak najbardziej ok. I tutaj kolejne spodenki, ogrodniczki. Pokazywałam Wam te ogrodniczki już na moim Facebooku, wstawiałam Wam zdjęcie i wiem, że Wam się podobały. Eee, właśnie, to są takie ogrodniczki na szelkach, jeansowe. Tutaj z przodu mają takie fajne guziczki. E, I teraz są one z firmy, nie wiem, nie będę sobie łamała języka, może widzicie. Aczkolwiek nie mam podglądu w aparacie, także też ciężko mi jest tutaj coś uchwycić. I są to spodenki na trzynaście czternaście lat. Czyli znowu z działu dziecięcego z lumpeksu. Zapłaciłam za nie, o ile dobrze pamiętam, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No jeszcze z tyłu Wam pokażę. No takie po prostu zwykłe ogrodniczki. Kolejna rzecz, już uprana, ale jeszcze nie uprasowana, to są takie oto leginsy. Leginsy, spodnie, no spodnie to raczej nie, getry. E, to jest rozmiar S i są one z firmy Wallis, tak? Nie wiem, nie słyszałam nigdy o takiej firmie. Również, widzicie? Widzicie. Również są one z lumpeksu i kosztowały mnie chyba dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie po prostu zwykłe gatki. Będą w sam raz. Ja uwielbiam chodzić w leginsach. Następna rzecz z lumpeksu to jest taka oto bluzeczka. Teraz Wam powiem. Jest to rozmiar sześć z firmy Next. W kropeczki z tym takim motywem kołnierzyka. Ostatnio pełno tego jest. Także taka fajna bluzeczka. I za nią zapłaciłam sześć dziewięćdziesiąt dziewięć.
No, myślę. I ostatnia rzecz, jaką zakupiłam sobie w lumpeksie, to są e, takie oto po prostu kapcie. One wyglądały tak, jak gdyby były nieużywane w ogóle. Ja e, nigdy jeszcze butów nie kupowałam w lumpeksie, ale stwierdziłam, że po prostu wyglądają, jakby w życiu nie były e, noszone, nigdy nie były założone, więc sobie po prostu je wzięłam. E, wrzuciłam do pralki, uprałam w sześćdziesięciu stopniach e, i są w porządku. Zapłaciłam za nie sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Takie po prostu białe kapciochy zwykłe. Nawet nie wiem, jaki to jest rozmiar, bo nie piszę, ale podejrzewam, że trzydzieści sześć albo siedem, skoro, skoro są na mnie dobre. To już koniec zakupów lumpeksowych. Tyle sobie ostatnio kupiłam w lumpeksach. I teraz Wam pokażę jeszcze, że kupiłam sobie w Pepco taki oto staniczek sportowy do ćwiczeń. Kupiłam znowu różowy, dlatego że <clears throat> byłam na tyle mądra, że tamten mój, miałam przedtem taki topik, czy też staniczek z Lidla. Wtedy kosztował mi chyba trzydzieści złotych albo dwadzieścia pięć złotych. Wrzuciłam go do pralki z czarnymi rzeczami, no i po prostu, no wiem, bardzo mądrze zrobiłam. I cały po prostu zabarwił się na kolor czarny, a chciałam, no i musiałam sobie kupić po prostu nowy. Kupiłam sobie tym razem w Pepco, bo w Lidlu już nie było na mnie rozmiaru. Całkiem podobny do tego, który miałam wcześniej. Tyle, że tańszy, zapłaciłam za niego chyba czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Te topy wiem, że są w różnych kolorach, są białe, czarne, nie wiem, żółte chyba, tak? Ja sobie wzięłam różowy, żeby był podobny do tamtego, który miałam wcześniej. Także chyba piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć albo czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, coś koło tego mnie kosztował. Kolejna rzecz, jaką sobie kupiłam, to już kupiłam sobie na rynku. To są takie po prostu spodnie, spodnio-leginsy, coś takiego obcisłego. Ja mam w ogóle straszny problem, jeżeli chodzi o zakup spodni. W spodniach wyglądam beznadziejnie, ponieważ mam ten problem, że mam dziwną budowę. E, braku... No nie brakuje mi, będziecie się znowu śmiali. E, mam płaski tyłek, natomiast mam spore nogi e, i mam ten problem, że rozmiar trzydzieści cztery wchodzi mi, e, wchodzi mi wszędzie tutaj na nogi, na uda, na łydki jest dobry, a na tyłku niestety mi odstaje. E, no i powiem Wam szczerze, że bardzo długo szukałam jakichkolwiek spodni czy też leginsów, które po prostu nie będą mi w tym miejscu odstawać. I znalazłam sobie takie, kupiłam je na rynku. Szczerze powiedziawszy, czasami się gubię, gdzie jest tył, a gdzie przód. Dobra, to jest przód. Eee, no i jest to rozmiar S, a to jest naprawdę bardzo mała S K, bo wszystkie S-ki są nam, były na mnie za duże, a to jest, to, te spodnie były jedyne właśnie z tego rozmiaru S, które dały radę na moim tyłku jakoś wyglądać. Chociaż mam nadzieję, że, że nie będą się rozciągały, bo zazwyczaj jak kupuję spodnie, to one po jakimś czasie się bardzo rozciągają i po prostu są na mnie za duże.
I za te spodnie zapłaciłam czterdzieści złotych. To kupiłam u siebie po prostu na rynku, na targu, na bazarze, czy jak tam to nazywacie inaczej. Tak więc takie spodnie, leginsy. I ostatnia już rzecz, jaką sobie kupiłam, to jest taka oto torebka. Pełno jest teraz tych torebek też, myślę. Również kupiłam ją na bazarze, targu, czy tam jak to inaczej nazywać. Jest ona bardzo niepakowna, bardzo mało można w niej zmieścić, ale chodziło mi po prostu o taką, taką w miarę bardziej elegancką torbę. No i sobie kupiłam, kosztowała mi ona czterdzieści pięć złotych, tak więc taka torebka. I teraz, tak jak wspominałam, chciałabym Wam pokazać trzy moje takie zakupy jedzeniowe, które udało mi się nabyć w ostatnim czasie. Pierwsza rzecz to jest olej kokosowy. Wreszcie udało mi się nabyć olej kokosowy, bio nawet. E, kupiłam go sobie w, w takim zielarskim sklepie, u mnie się to nazywa Zioła u Heleny. E, taki sklep znajduje się w Sandomierzu, nawet nie miałam pojęcia o istnieniu takiego sklepu. E, ciężko właśnie jest gdzieś tutaj u mnie dorwać ten olej kokosowy, natomiast w tym sklepie jest. Zakupiłam sobie takie, no takie średnie opakowanie, bo jest tutaj trzysta mililitrów tego oleju. Zapłaciłam za niego, tutaj jest jeszcze cena dwadzieścia cztery złote. No i po prostu olej kokosowy. Teraz myślę, że to będzie mój wielki, wielki ulubieniec, po prostu do wszystkiego go daję. Pycha, pycha, jeszcze raz pycha, zwłaszcza do czegoś, do takich rzeczy, które robimy na słodko. Jest po prostu pyszny. Druga rzecz, którą sobie zakupiłam, na którą czaiłam się już od dawna, to jest syrop z agawy. Tutaj mam z tej firmy Enerbio, czyli to jest, kupiłam go sobie w Rossmannie. No i co Wam mogę powiedzieć o tym syropie? No długo już na niego się czaiłam. Już jakiś czas temu mówiłam Wam, że staram się jak najbardziej ograniczać w swojej diecie te syntetyczne, chemiczne słodziki. No i zdecydowałam się teraz na zakup takiego właśnie dosładzacza. Powiem Wam, że nawet mi smakuje, chociaż no, cena jest jak dla mnie przynajmniej dość wysoka, bo kosztował mnie około dwadzieścia pięć złotych. No i co? W stu gramach ma trzysta dwanaście kilokalorii, z czego siedemdziesiąt pięć gramów to węglowodany. No, co mam tutaj Wam więcej mówić? Po prostu syrop z agawy. Dawno się już na niego czaiłam i cieszę się, że go wreszcie nabyłam. I ostatnia rzecz, jaką chcę Wam pokazać, to jest coś przepysznego, co pojawiło się ostatnio w Biedronce. To jest taki krem z firmy Balade, Choco Original, minus pięćdziesiąt kalorii, czyli tak jak tutaj piszę, on ma Balade krem czekoladowy zawierający dwa razy mniej tłuszczu i kalorii niż tradycyjny krem czekoladowy. W stu gramach ma dwieście pięćdziesiąt kalorii, dziewięć gramów tłuszczu, pięć sześć nasyconych tłuszczy, trzydzieści węgli i jedenaście osiem błonnika i pięć sześć białka.
Dobra, nie wiem, czy coś z tego zrozumieliście. Jeśli się nie zoomuję, bo tak jak mówię, nie mam podglądu w aparacie, to dodam Wam po prostu tego zdjęcie. Aczkolwiek weszło to dopiero co do Biedronki kilka dni temu. Kosztuje to chyba pięć dziewięćdziesiąt albo pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. E, I są dwie wersje. Jest jeszcze wersja z dodatkiem orzechów laskowych chyba, albo orzechowa jakoś tak. E, nie próbowałam tej drugiej wersji jak na razie. Może Wam w ogóle pokażę, jak to wygląda. Mam tutaj już otwarte, już używałam. E, to jest coś takiego, po prostu krem orzechowy, e, czekoladowy. Jest to po prostu przepyszne i jak najbardziej Wam to polecam. No i nie ma rzeczywiście dużo kalorii. <clears throat> Zachrypłam. E, także co, to by było chyba na tyle. To już ostatnia rzecz, którą miałam Wam do pokazania. Mam nadzieję, że ten filmik przypadnie Wam do gustu, że Wam się spodoba. Dajcie mi koniecznie znać, co sądzicie właśnie o tych rzeczach, które udało mi się zakupić. E, czy może którąś z tych jedzeniowych rzeczy, które pokazywałam, czyli olej kokosowy, syrop z agawy, no i ten krem, czy któreś, którąś z tych rzeczy może posiadacie. E, dajcie mi znać koniecznie, co o nich sądzicie, jeżeli takowe posiadacie. A teraz trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia następnym razem w kolejnych filmikach. Pa, pa!